Cześć! Ja mam na imię Karolina i witam Cię na kursie Kar-Group. W tym odcinku opowiemy sobie o tym, jak zorganizować czas psa, aby zwykły spacer stał się dla psa interesujący i był pełen wrażeń. Oprócz takich zwykłych aktywności, jak na przykład aportowanie, można znaleźć też mniej oczywiste zajęcia, które możemy praktykować podczas naszych codziennych spacerów. Skakanie przez przeszkody. Jak wiadomo, nasi milusińscy bardzo lubią podskakiwać, a wyzwanie w postaci przeszkody będzie dla nich dodatkowym urozmaiceniem i dodatkową motywacją. Na sam początek wystarczy grubszy kij, który położymy blisko ziemi, aby w ogóle pokazać psu, o co dokładnie chodzi w tym ćwiczeniu. Oczywiście każda przeszkoda musi być dostosowana pod możliwości zdrowotne psa oraz pod rozmiar naszego psa. Aby nauczyć swojego psa przeskakiwania przez przeszkody, po pierwsze powinieneś dostosować wysokość do wielkości swojego pupila oraz oczywiście zachęcić go albo przysmakiem, albo tak jak w przypadku filmiku zabawką, nakierowuj psa tak, aby zrozumiał, że musi przeskoczyć lub przejść pod ławką. Kiedy przejdziemy do następnego etapu, możemy dodać już komendy takie jak hop lub na górę albo pod, pod spodem. Wtedy pies powinien już zrozumieć koncepcję tego ćwiczenia i na komendę wskakiwać na ławkę lub przechodzić pod nią. Jeżeli Twój pies ma problem z takimi przeszkodami, nie chce wejść na górę, możesz mu pomóc i samemu wskoczyć na ławkę, tak żeby zrozumiał, o co konkretnie Ci chodzi. Kolejną zabawą, którą możesz wykorzystać na zewnątrz dla psa, jest tropienie. Ono sprawdzi się przede wszystkim u psów myśliwskich, które bardzo lubią pracować nosem. Jak widać, Alaska też jest chętna do takiej zabawy. Chodzi o to, aby porozrzucać trochę smaczków, najlepiej właśnie w wysokiej trawie, tak aby pies był w stanie je znaleźć za pomocą swojego psiego nosa. Możesz również rozegrać ze swoim psem mecz piłkarski, kiedy jesteś z nim na spacerze. Wystarczy Ci do tego kawałek płaskiego terenu i dość miękka piłka. Możesz kopać piłkę w kierunku psa, a ten będzie Ci ją odbijał noskiem, łapką albo przyniesie Ci ją w zębach. Bieganie z psem. Generalnie bieganie zarówno dla ludzi, jak i dla psów ma wiele zdrowotnych plusów. Po pierwsze, pies będzie w doskonałej kondycji, co można też powiedzieć o jego właścicielu. Aby jednak zacząć biegać ze swoim psem, po pierwsze pies musi być dorosły. Nie wolno nadwrężać psów, które są jeszcze szczeniętami. Do tego warto na sam początek nie zabierać psa na długie przebieżki, tylko na sam początek nauczyć go tego, jak biega się z opiekunem na smyczy.
Jeżeli próbujemy nauczyć swojego psa, aby biegał za nami, powinniśmy wykorzystać do tego celu albo smaczki, albo w przypadku Alaski, która nie za bardzo chce współpracować ze smaczkami, możemy też delikatnie próbować zwrócić jej uwagę, tak aby pies za nami podążał. Pamiętajcie, że zanim wybierzemy się na taki dłuższy bieg z psem, to warto właśnie troszeczkę przyćwiczyć to bieganie, tak aby pies nie zatrzymywał się, nie wąchał, tylko właśnie podążał za Wami i cały czas był skupiony na tym, że biegniecie razem. Na samym początku, jeżeli bieganie dla psa jest trudne, możemy po prostu zastosować szybszy marsz i zachęcać psa smaczkami, albo właśnie próbować zainteresować go swoją osobą, przywołując go albo wydając z siebie różne dziwne dźwięki, tak aby uwaga psa była skupiona na Was, a nie na otoczeniu dookoła. Warto też pamiętać, że smycz powinna być wyposażona w amortyzator, gdyż będzie on pomocny właśnie przy mocniejszych szarpnięciach, które mogą się zdarzyć podczas biegania z psem. Slalom. Aby nauczyć swojego psa slalomu, wcale nie potrzebujesz profesjonalnego sprzętu. Oczywiście można nauczyć psa slalomu między pachołkami, ale jeżeli takich nie posiadasz, wystarczą kijki wbite w ziemię albo elementy, które są na zewnątrz, które posłużą Wam właśnie jako taki prowizoryczny tor przeszkód. Możemy również nauczyć swojego psa slalomu między nogami. W przypadku slalomu między pachołkami ważne byłoby, aby kilka razy przebiec się między nimi z psem, tak aby zrozumiał on koncepcję tego ćwiczenia i dokładne wymagania, które przed nim stawiasz. Jeżeli próbujesz nauczyć psa slalomu wokół własnych nóg, możesz wykorzystać smaczki lub zabawkę w zależności od tego, co bardziej motywuje Twojego psa. Przekładasz smaczek między swoimi nogami i czekasz, aż pies podąży za smaczkiem. Jeżeli zdecydujesz się na motywowanie swojego psa zabawką, to oczywiście w nagrodę możesz mu rzucić, poszarpać się z nim trochę. Próbujemy coraz bardziej zwiększać liczbę wykonanych ruchów przez psa, wykonanych slalomów wokół nóg, tak żeby ostatecznie dojść do poziomu, kiedy pies będzie wykonywał na komendę slalom kilka właśnie takich przejść między Twoimi nogami. Im częściej będziesz wykonywał to ćwiczenie ze swoim psem, tym szybciej Twój pies zrozumie sens tego ćwiczenia i na komendę slalom będzie wykonywał nie jedno przejście pomiędzy Twoimi nogami, a kilka z rzędu, za co oczywiście powinien zostać nagrodzony, czy to przysmakiem, czy zabawą, ulubioną zabawką. Oczywiście na zewnątrz również można uczyć swojego psa różnych sztuczek. Warto też doszlifować wszystkie komendy, które są niezbędne do tego, aby zachować bezpieczeństwo psa.
Natomiast warto też wiedzieć, że nie wszystkie sztuczki, których nauczymy psa w domu, będą przez niego wykonywane w taki sam sposób na zewnątrz. Na zewnątrz mamy bardzo dużo rzeczy, które rozpraszają psa. Jeżeli chcemy nauczyć swojego psa, aby wykonywał dane zadanie w każdych warunkach, to rzeczywiście powinniśmy przeprowadzać treningi w każdych warunkach. To nie znaczy, że pies będzie dokładnie na tym samym etapie, jeżeli wyjdziemy na dwór, jak był w środku danego ćwiczenia. Natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, aby cofnąć się troszeczkę w etapach i od początku nauczyć jakiejś sztuczki psa właśnie na zewnątrz, gdzie rozpraszają go zarówno inne psy, przechodnie, jak i środowisko, natura, zapachy i różne odgłosy. Komenda zostań, chociaż tutaj w tym filmiku jest użyta w formie zabawy, jest też bardzo ważną komendą, której i tak powinniśmy nauczyć swojego psa. Dzięki temu możemy nauczyć psa komendy za pomocą zabawy. Staramy się, aby pies wytrzymał w pozycji siedzącej bądź też leżącej, w zależności jakie ćwiczenie potrafi wykonać. Odchodzimy bardzo blisko, nawet może być to bliżej niż jest pokazane na filmiku. Staramy się, aby pies pozostał w miejscu, a w nagrodę po krótkiej chwili wyrzucamy mu zabawkę lub też dajemy mu przysmak. Oczywiście stopniowo odchodzimy coraz, coraz dalej, tak aby pies cierpliwie poczekał na nasz znak. Warto tutaj użyć komendy zwalniającej. W naszym przypadku jest to słowo OK. Dzięki temu Alaska wie, że może już się ruszyć i gonić za zabawką. Takie ćwiczenie bardzo mocno uczy psy opanowania i cierpliwości.
W tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że urozmaicisz swoje spacery z psem, aby nie były to tylko zwykłe wyjścia na siku, ale też, żeby trochę się pobawić ze swoim psem, zacieśnić relacje, troszeczkę pobudzić go do myślenia, co również jest bardzo ważne dla psa. Dziękuję Ci za oglądanie i do zobaczenia.